Tradycyjnie, jak każdego roku, bajkowe przedszkole w Żarowie odwiedził święty Mikołaj. Jego wizyta to długo wyczekiwany dzień przez wszystkie dzieci i tak było również i w tym roku.
Kto to, kto to, tak saniami w mróz i śnieg zawieje? Z wielkim workiem w dużej czapce do ciebie się śmieje. Mikołaj to święty Mikołaj, on worek prezentów wielki ma. Dzisiaj dla każdego dziecka jakiś prezent da. Kto to, kto to z siwą
Szóstego grudnia dwa tysiące jedenastego roku już od samego ranka wszystkie przedszkolaki wypatrywały gościa, nasłuchiwały jego kroków i dźwięku dzwoneczków.
zagląda do domów? Mikołaj to święty Mikołaj, on worek prezentów wielki ma. Dzisiaj dla każdego dziecka jakiś prezent da. Kto to?
Radości nie było końca, gdy ujrzeli świętego Mikołaja w pięknym czerwonym stroju i z wielkim workiem. Zanim jednak dzieci otrzymały podarki, odpowiadały na pytania Mikołaja, który chciał się dowiedzieć o ich postępach w nauce oraz zachowaniu przez cały rok.
Mikołaj to święty Mikołaj, on worek prezentów wielki ma. Dzisiaj dla każdego dziecka jakiś prezent da.
Po zaprezentowaniu swoich umiejętności wokalnych i recytatorskich nastąpiła jedna z najmilszych chwil – wręczanie prezentów. Nic więc dziwnego, że po wręczeniu upominków przedszkolaki niechętnie chciały wypuścić Mikołaja ze swojego przedszkola.
Do drzwi stuka ktoś, klink, klink, klink.
Uściskom i wspólnym zdjęciom nie było końca.
Radośnie dzwoni gość, otwieram drzwi, to jesteś ty, czekałem tyle dni.
Nie musieliśmy pytać dzieci, co sądzą o wizycie świętego Mikołaja. Zachwyt i szczęście malowały się na twarzach wszystkich dzieci, może tylko z wyjątkiem tych najmłodszych z oddziału żłobkowego, które być może po raz pierwszy widziały z bliska Mikołaja, obawiając się jego wielkiej postury.
Więc usiądź i ogrzej się, a ja zaśpiewam ci.
Za to święty Mikołaj zapewnił nas, że bardzo podoba mu się bajkowe przedszkole, ale jeszcze bardziej przedszkolaki, które na pewno odwiedzi za rok.
Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Ha, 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 twój śmiech miło brzmi. Hi, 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 radośniej dzisiaj mi. Otwierasz wór, prezentów sznur, przyniosłeś wiele mi.
Ja cieszę się, tak miło jest, zaśpiewam znowu ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem.